Jest, o, o, wróć jeszcze raz. Siemanko, słuchajcie, no już, już jest oczekiwany przeze mnie sterownik do tego klimatyzatora przenośnego, który zamierzam użyć do C W U. Ta płytka sterownicza z niego oryginalna wylatuje. Wchodzimy z tym sterownikiem dzięki uprzejmości Waldka, Waldemara Pachoła, który mi to wszystko ładnie polutował, ogarnął. Mamy sterownik, który obsługuje zawór E E V. Wiecie, te, te sterowniki, które tam z Chin można sobie kupić, one nie obsługują zaworu E E V, są tylko do kapilary. A wiecie, no, yy, mi zależało na E E V, żeby to było w miarę, w miarę wydajne ogrzewanie, nie zużywało nie wiadomo Bóg wie ile prądu. No i tutaj mam do Was pytania, szereg pytań tak naprawdę, bo wiecie, ja jestem totalnym laikiem w tych sprawach. Trochę się tam mądrzę w tym internecie, ale jak przychodzi co do czego, to oczekuję też i pomocy z Waszej strony. Słuchajcie, to jest wszystko pięknie tutaj zrobione. Mam tutaj dodatkowe gadżety, żeby wpiąć się do komputera, ewentualnie coś sobie tam zmienić, przestawić. Waldemar mi tu wszystko wytłumaczył. Mowa o Waldemarze Pachole, zapraszam do niego na filmy, to jest człowiek z ogromną wiedzą. Mam tutaj kilka termometrów, które jak się okazało są niesprawne, kupione na, w sklepie internetowym w Polsce i niestety straszny niewypał. Już zostałem ostrzeżony, żeby polutować to odpowiednio. Waldemar dał mi wskazówki. Na pewno nagram, jak będę to lutował, to już będzie niedługo. Także lut srebrny kupiłem, mam nadzieję, że szybko stopnieje. Także czterdzieści pięć procent srebra, mam nadzieję, że się to uda fajnie bez uszkodzenia polutować. Słuchajcie, ja się na tym za bardzo nie znam. Ja jestem laikiem, jeżeli chodzi o chłodnictwo. Dla mnie to, to jest symbol jednopunktowego wtrysku paliwa w samochodzie. Kiedyś mieliśmy gaźniki, czyli można powiedzieć, że to była taka kapilara, jak jest gdzieś tutaj w tym urządzeniu. O, tutaj, która po prostu cały czas podawała taką samą ilość, powiedzmy, paliwa. Czyli tak jak kiedyś gaźnik, tak? Szczególnie na przykład jak ja sobie przypomnę gaźnik w U S C. A tutaj mamy wtrysk paliwa. Wtrysk naszego gazu, naszego freonu, naszego czynnika. Ja to tak po prostu swoim, swoim rozumem to tak obejmuję. Słuchajcie, i prośba do Waldka. Ja na zagranicznych forach widziałem sporo filmów, które, które tłumaczą cały obieg i tak dalej. Wiem, że na polskich, na, na polskich filmach na YouTubie też są jakieś filmy, ale to nie jest tak fajnie, dokładnie wszystko wytłumaczone.
Co od czego jest zależne, co dzięki czemu możemy uzyskać, co możemy poprawić, co możemy zmienić. Bardzo chętnie bym taki film obejrzał, gdzie wszystko jest ładnie wytłumaczone, pokazane i w języku polskim, bo choć szprecham po angielsku trochę, to jednak w języku polskim wiedzę lepiej mi się przyswaja. Słuchajcie, co dalej z tym projektem? To jest też pytanie do, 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 do fachowców, do znawców. Ja pomyślałem sobie, że tak, wodę podłączę, bo to ma grzać C W U. Ja tam nie potrzebuję więcej jak czterdzieści stopni, jak trzeba się pozbyć bakterii, to ja sobie grzałkę ustawię raz na jakiś czas i sześćdziesiąt stopni sobie tam podbiję. Szkoda mi do tego podłączać wodę, w sensie dolne źródło jako, jako, jako wodę. A sobie pomyślałem, czy nie można tych dwóch wymienników połączyć ze sobą w jakiś sposób i żeby one sobie po prostu w piwnicy pracowały i dołożyć po prostu wymiennik woda, gaz, woda i tyle. Piwnica jest w ziemi, nie jest duża, bo tam piętnaście metrów kwadratowych i może po prostu na takiej zasadzie to zrobić, że zostawić te dwa wymienniki połączone ze sobą i niech sobie tam w piwnicy dmucha zimnem. Nie wiem, pytanie do Was, co o tym sądzicie? Bo naprawdę, naprawdę nie wiem. Pompę gruntową to tak myślałem, żeby zastosować bardziej do ogrzewania i tylko do ogrzewania. I tutaj też mam na to taki dziwny plan, który postaram, postaram Wam się zaraz pokazać na doświadczeniu. Słuchajcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale wyobraźmy sobie, że to jest moja studnia. I o co chodzi? Moja studnia ma przynajmniej dwadzieścia pięć metrów głębokości. To jest dla mnie jej wada, ale może można zrobić jej zaletę. Żeby nie kopać drugiej studni, pomyślałem sobie nad czymś takim, że wyciągając wodę, można ją wprowadzać z powrotem do studni za pomocą rury. Zwykła rura P E, no wyostrzyj. Zwykła rura P E, która będzie po prostu nawiercona. Widzieliście tam przez chwilę dziurki, no nie chcę wyostrzyć. Ale tu są po prostu przewiercone dziurki. Jeżeli ja wprowadzę to po prostu w ten sposób do studni i nie będę tego zanurzał w wodzie, tylko zastosuję to po prostu od góry do studni, tak, w ten sposób, żebyście tylko tak wiedzieli, o co chodzi. I wtedy jak będę puszczał wodę, to ta woda będzie mi leciała po ściankach studni aż do samego dna. I przez to będzie się, można powiedzieć, ogrzewała od, całą, od całej studni, od całych kręgów, bo to są kręgi betonowe, tam chyba sześćdziesiąt centymetrów średnica, mniej więcej. I tak pomyślałem, że, po, że dlatego, że będzie się ogrzewać tutaj, spływając, no to przez dwadzieścia pięć metrów, no to ona chyba nigdy nie, nie, nie zdąży się po prostu na tyle schłodzić, żeby, żeby zamarzła ta woda. Bo przez dwadzieścia pięć metrów Przez cały krąg spływając, jest to jakaś opcja. Słuchajcie, tak to sobie wymyśliłem. Natomiast jest druga sprawa, że jeżeli mamy dwie studnie, powiedzmy, to wtedy przenosząc wodę, nie będę sobie do kawy wsadzał, przenosząc wodę ze studni do studni, tak, w ten sposób, mamy, tutaj podnosimy wodę, a tutaj ją opuszczamy, więc siła opuszczania teoretycznie powinna być równa sile podnoszenia, jeżeli są na tych samych głębokościach. I ktoś mi pisał w komentarzu, że po prostu wtedy liczy się tylko moc pompki na sam przepływ tej wody. Czyli siła podnoszenia jest potrzebna tylko do momentu, kiedy, kiedy woda nie zacznie już spadać w dół. Wtedy te siły się równoważą. No to daje wymierny, dałoby wymierny efekt, jeżeli chodzi o zużycie prądu. Ale czy tak będzie na pewno? Czy ktoś to spraktykował? Napiszcie, co o tym sądzicie. Słuchajcie, teraz słów kilka na temat tego, co przez ostatnie dni pokazało się pod filmami. Zarzuty do mnie, a też i z mojej strony odpowiedzi na, pe- na pewne, na pewne zarzuty. Na przykład taka, takie dyskusje na temat starych paneli, tak? Tutaj możecie sobie poczytać, no ale, no ale no boisz się kupować po niemieckich paneli, ile to pociągnie? Ja myślę, że na ziemi zbudować na stelażu, bo szkoda mi dachu tak osiem do dziesięciu kilowatów. No słuchajcie, nie boję się używanych paneli, bo powtarzam wam raz jeszcze, to nie są panele niesprawne, nie nadające się do niczego. To są czysto z ekonomicznego punktu widzenia wymienione panele na farmach, ponieważ na tamte czasy mogliśmy mieć w panelu powiedzmy dwieście trzysta watów. Dzisiaj to jest pięćset, sześćset, a nawet i więcej. Więc jeżeli ktoś po dziesięciu latach produkcji na takiej farmie decyduje się na wymianę paneli, to nie dlatego, że one nie działają dobrze, tylko dlatego, że z takiego samego hektara ziemi może uzyskać dwukrotnie albo trzykrotnie większą produkcję. Więc jeżeli ktoś inwestuje, to, mam, to ja sobie wyobrażam, że ta inwestycja po dziesięciu latach się zwróciła. I więc, a, więc zamortyzowały się te panele, więc można sobie pozwolić na ich wymianę, a tym samym powiększenie dwu-, trzykrotne produkcji. Prosta sprawa dla mnie. Boicie się stare panele zakładać. Co do psucia się paneli, bo się zepsują i tak dalej. Co do psucia się paneli. Używam sześćdziesięciu czterech paneli, przy czym niektóre od pięciu lat. W jednym zepsuła się dioda, naprawiona i hula do tej pory. Podobnie falowniki używane i wymienione i tak dalej.
Dioda, tutaj napisałem do pana, żeby powiedział, ile ta dioda kosztowała. Miał jakąś tam w gratach, ale taka dioda to jest koszt jednej, dwóch złotówki. Z Chin to pewnie za, tak jak tutaj pan napisał, za dwa złote to dziesięć sztuk dostaniecie takich diod. Na sześćdziesiąt cztery używane panele, jedna dioda. Taki sam, taka sama rzecz może się zdarzyć i w nowych panelach. Tutaj nie wyrokujemy. Nie wyrokujemy, nie demonizujemy starych paneli. <clears throat> Fachowość firm. Ktoś mi napisał, a ja nie mam śrubokręta, to jak to zrobię? No nie masz śrubokręta, to już chyba mówiłem w poprzednim filmu, to, to tego nie zrobisz. Słuchajcie, ktoś tam też pisał, no ale firma to się zna, firma to zrobi dobrze i tak dalej. Jeżeli chcemy coś zrobić dobrze, musimy to zrobić sami. Jeżeli się na tym totalnie nie znamy, to mamy do wyboru, albo bierzemy firmę, albo wdrażamy się w temat, tak? Tutaj ktoś napisał fajnie, że najlepsi są ci, poczekajcie, bo to może nie ten, nie ten komentarz. Tak, to właśnie jest to. Najlepsi są, są najlepsi i tak są ci, którzy wybijają ludziom z głowy robienie, radzenie sobie. Jak jeżdżę i przeglądam ludziom instalacje, to w osiemdziesięciu procentach są lepiej wykonane przez tych, którzy robią je sami, niż przez wielkie firmy krajowe. Myślę, że spowodowane jest to tym, że jak ktoś się interesuje, to zgłębi temat bardziej niż taki szeregowy pracownik, co pięćdziesiąt procent czasu spędza w pracy na komórce. No i tutaj ktoś fajnie to napisał. No jak mu każą przeciągnąć kabel z punktu A do punktu B, to robi to jedną ręką, bo druga zajęta przez telefon, tak? I nie patrzy, że tam się gdzieś izolacja zadarła. Słuchajcie, no taki też fajny komentarz i ja wam tutaj powiem, o ile mnie pamięć nie myli, Tomek Żyłka nie stosował wtyczek M C cztery, tylko lutował wszystkie kable, jeżeli się, jeżeli się nie mylę. Więc, więc tak zrobiona instalacja, no to już mamy tam spokój na wieki. Nie stanie się tak, jak stało się Sławkowi z kanału Panele Fotowoltaiczne, że wtyczka nie była dopięta i wtyczka się rozgrzała poprzez niewłaściwy styk i się zapaliła, tak? A jeżeli ktoś polutuje, no to nie ma problemu, ma spokój. Znajdźcie mi firmę, która lutuje. Chyba że jak poprosicie i dopłacicie. Także nie mówcie, że samemu zrobiona instalacja jest gorsza od, od firmowej, bo to zależy tylko i wyłącznie od waszego indywidualnego podejścia do tematu. Yy, słuchajcie, no i cena nowej instalacji. No tutaj ktoś mnie po prostu zabił tym, tym tekstem. Napisał tutaj, że niedawno sąsiadowi pisał wypowiedzenie umowy dla firmy, bo firma za cztery i pół kilowata zażyczyła sobie, yy, ile tam było chyba czterdzieści jakoś tam chyba tysięcy, tak, czterdzieści sześć tysięcy złotych. Nakręcili chłopa, tak, nie wie, nie zna się może człowiek, tak. Ilu takich ludzi starszych jest? Sam jestem świadkiem takiej sytuacji, że starsi ludzie wzięli sześć kilowatów yy, w piku i co w pierwszy rok robili? Podgrzali się latem grzejnikami elektrycznymi, żeby do zakładu energetycznego nie oddawać energii, bo nie rozumieli, o co chodzi, tak? A mimo to mają instalację fotowoltaiczną, ale nikt im nie wytłumaczył, jak to będzie działać. Dla nich oni usłyszeli słowo nie będziecie płacić za prąd i to było dla nich najważniejsze. A jak patrzyli, że są nadwyżki, to zużywali to w, w grzejniku elektrycznym, tak? A potem przyszła zima i okazało się, że na drugi rok mają praktycznie siedem tysięcy niedopłaty. Znaczy do zapłaty za prąd. Także ktoś tutaj jeszcze, ten pan w komentarzu pisze, że jeszcze załatwili temu, temu komuś kredyt, także no słuchajcie, ktoś bierze kredyt, bierze instalację nową i tak dalej, no jeżeli sam sobie tego dobrze nie policzy, jeżeli sam nie ma wiedzy na ten temat i ktoś nie pokaże mu alternatywy, że można zrobić coś samemu, no to robi to, co robi i potem niektórzy bardzo ciężko za to płacą, bo to już ma tutaj znamiona troszeczkę takiego naciągactwa bezczelnego, tak? Na, podejrzewam też i na starszych ludziach albo, albo ludziach, którzy, którzy po prostu nie interesują się takimi rzeczami. To już jest świństwo ze strony takiej firmy, tak? dziesięć tysięcy złotych za jeden kilowat w piku. No i teraz tak. Tutaj taki fajny, motywacyjny komentarz dla Was wszystkich, mam nadzieję. Cześć super film, dla mnie też oczywiście. Cześć super film, wszystkiego <clears throat> dokładnie omówione. Masz rację, że firmy z nas zdzierają, ale to my jesteśmy sami, sami winni. Ja dwa lata temu poprosiłem o wycenę instalacji cztery i pół kilowata. Dostałem kilka wycen w przedziale od dwudziestu pięciu do trzydziestu tysięcy. Powiedziałem sobie, że nie jestem, że nie jestem jakim gamoniem i sam to zrobię. Zacząłem się uczyć i zdobywać wiedzę. Przez przypadek dowiedziałem się o gościu, który po godzinach zakłada takie instalacje. Zadzwoniłem i wycenił mi wszystko na piętnaście tysięcy złotych. Słuchajcie, ja, moja wiedza na temat instalacji fotowoltaicznej wzięła się z YouTube'a i z internetu. Gorliwie czytałem, gorliwie oglądałem, przewijałem, słuchałem do tego stopnia, że aż wykupiłem YouTube Premium, bo po prostu mnie irytowały reklamy. I, i w ten sposób posiadłem jakąś tam wiedzę. Ja jestem laikiem, ja, tak jak zauważyliście, nie mam wiedzy na temat wszystkiego, ale po to, żeby sobie instalację zrobić, wystarczyło. Naprawdę. I, i, i słuchajcie, i, i to niech Was to zmotywuje, taki komentarz. Jeszcze jedna rzecz odnośnie pomp ciepła. Yy, słuchajcie, jest opcja, że też są tak zwane pompy ciepła monobloki, gdzie nie przerabiacie klimatyzatora, nic nie robicie, tam wymiennik wody jest już w tym agregacie zewnętrznym. Także to też możecie sobie sami zainstalować, nie potrzeba tam nawet uprawnień F-gazowych. Także tylko hydraulika wzywacie i Wam to montuje, jak nie wiecie, jak samemu to zrobić. Pompy monoblok są tanie. Co do ich Wyższości, niższości nad zwykłą pompą to już inna sprawa. Do, do, potrzebne są dodatkowe zabezpieczenia przeciw zamrażaniu wody, więc dochodzą pewne koszty, ale jest to duża alternatywa przed wydaniem trzydziestu tysięcy, ponieważ dużo rzeczy możecie zrobić sami albo po prostu wezwać hydraulika, który wam to zrobi na pewno taniej niż taka firma, która montuje pompy na, na, na co dzień i z tego głównie żyje. Odnośnie mojej przeróbki. Tam mi ktoś napisał, że to jest bardzo ciężki temat, że tam jest bardzo dużo zmiennych. P C z klimy dopracowanie. Spójrzmy sobie tutaj na to. Żeby wszystko hulało prawidłowo i bezawaryjnie, nie jest to takie proste. Mnóstwo szczegółów takiej przeróbki ma wpływ na poprawną pracę. Myślę, że jeśli ktoś zdecyduje się na coś takiego, to najpierw musi dużo czytać na ten temat. Zawsze trzeba dużo czytać, nie tylko zadawać pytania, tak? Bo często zadajecie pytania oczywiste. Warto czytać, układać to sobie samemu w głowie. Żeby wszystko hulało prawidłowo, jest potrzebne mnóstwo szczegółów. Nie, naprawdę nie. Jeżeli mówimy o inwerterach i, i klimatyzatorach z takim urządzeniem, ja mam odmienne zdanie. Każdy procent C O P cieszy, każdy kilowat mniejszego zużycia cieszy, ale większego jakiegoś takiego, yy, większych zmian ja nie zaobserwowałem. Moim zdaniem to robi robotę. Nie znam się totalnie, inni niech się powiedzą, ale moim zdaniem to robi robotę niż kapilara. I słuchajcie, wczoraj dobiłem do swojej instalacji sto pięćdziesiąt gram czynnika, ponieważ też w komentarzach piszecie mi, że na moim, no tam na tych moich termometrach temperatura powrotu gazu jest dosyć wysoka. To już o tym były filmy i, i tak dalej. Wskazania wymiennika rurowego. Tutaj mamy ten komentarz. Czy masz go przeciwprądowo podpięty? Tak jest. Ja wiem, że tam temperatura powrotu gazu jest wyższa niż zasilania gazu. No i słuchajcie, dobiłem sto pięćdziesiąt gram czynnika, bo tam według moich obliczeń brakowało tam na dwa metry, czyli tam pięćdziesiąt gram. No dobiłem sto pięćdziesiąt i to też a propos właśnie tych urządzeń. Te klimatyzatory są tak skonstruowane, że są troszeczkę idiotoodporne, sorry za wyrażenie. Są tam te zbiorniki, które, które zapobiegają temu, żeby do sprężarki wleciał płynny gaz i ją rozwalił. Są tam też filtry, więc te urządzenie, to z, to z anglojęzycznych forów, forów wiem, że to urządzenie, jeżeli ma troszeczkę za mało czynnika albo troszeczkę za dużo, nie ma większego to wpływu na nie. Dużo, dużo ludzi może zacząć, jak nie ma, ma duże i tak dalej. No słuchajcie, no to pięć do dziesięciu procent, nie wiem, nie wiem czy dziesięć to nie za dużo, pięć procent jeżeli ma, ale ja nie zauważyłem żadnego z praktyki. Nie mam domoticza podpiętego pod wszystko, więc też wszystkiego nie obserwuję. Także dopuściłem sto pięćdziesiąt gram czynnika, czyli tak o, o dwanaście do trzynaście procent więcej niż nominał, bo tam bulgotało. Bulgotało mi przy wymienniku rurowym, przy, przy, przy agregacie zewnętrznym. Nic się z bulgotaniem nie stało. A czy poprawiły się parametry na wskazaniach termometra? Pójdziemy do piwnicy, zobaczymy. Natomiast ja uważam, że klimatyzatory z elektronicznym zaworem rozprężnym, z inwerterową sprężarką są na tyle, same układają się w to wszystko, że aż tak nie musimy jakichś czynników tutaj naszych wtrącać. Co możemy wtrącić? Przepływ przez wymiennik i, i co jeszcze możemy zrobić? No, rozmiar wymiennika i tak dalej, ale takie rzeczy na każdym forum znajdziecie do swojej klimatyzacji. Natomiast jeżeli wydacie trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy na pompę ciepła, to wy myślicie, że tam już jest wszystko tak dopracowane, że tam już się nie da nawet zero przecinek jeden C O P urwać. A podejrzewam, że na pewno by się dało. Ale nikt to już nie wnika, bo płacimy tyle pieniędzy, że uważamy, że tam jest wszystko już dopracowane. Ja wam powiem tak, ta klimatyzacja Heiko, ja to wziąłem, rozebrałem, wetknąłem jeden czujnik tu, wetknąłem jeden czujnik tu i ja tam nic więcej nie dłubałem i to chodzi, pracuje. Ja jestem zadowolony na taki niedocieplony dom, na tyle metrów, to ja jestem zadowolony. Jakie, jakie tu usprawnienia mogę zrobić? Nie wiem, jak ja mam to, jak ja mam to usprawnić, nie wiem. Chyba tylko gruntowa pompa ciepła. To znaczy, wiecie, o co chodzi. Także ja się z tym nie do końca zgadzam, natomiast zgadzam się, że przy kapilarnych, przy nieinwerterowych, chociaż inwerter to może aż tak wiele nie ma znaczenia, ale jednak kapilara to nie to samo, co elektroniczny zawór rozprężny, bo ja to tak sobie tłumaczę, że to jest mój jednopunktowy wtrysk paliwa, a kapilara to jest po prostu zwyczajnie gaźnik, który czasami może dawać więcej paliwa niż potrzeba, a czasami za mało, natomiast ten miarkuje tak, żeby auto jechało jak najbardziej wydajnie, to znaczy, żeby nie zalewać świec, żeby była moc taka, jaka powinna być. I ja sobie to tak przekładam, bo ja jestem totalnym laikiem, nie znam się na tym, słuchajcie. Może Waldek Pachoł zrobi nam od podstaw takie, takie filmy, jak działa układ właśnie, y, układ chłodniczy. Bardzo bym go o to prosił. E, także przechodzimy do piwnicy, to tyle tutaj, jeżeli chodzi o pitolenie. Pójdziemy do piwnicy, zobaczymy, jak wyglądają parametry po dodaniu stu pięćdziesięciu gram czynnika. No i słuchajcie, po dodaniu gazu sytuacja się nie zmieniła. Dalej mamy tutaj wyższą temperaturę od zasilania gazu, tu mamy powrót gazu. Jest wyższa temperatura niż gdziekolwiek indziej.
Nie ma mowy o pomyłce, jeżeli chodzi o wpięcie czujnika. Tak po prostu się u mnie dzieje. sto pięćdziesiąt mililitrów, sto pięćdziesiąt gram gazu nic nie zmieniło. Jest nadal tak jak było, bulgotało tak jak bulgotało. Nie ma żadnego wpływu na pracę tej, tej sprężarki, tak jak powiedziałem. Jest tam akumulator, który, który jakoś tam akumuluje ten nadmiar gazu. Nie znam szczegółów, nie wchodzę w szczegóły. Sprężarka pracuje teraz troszeczkę tak jałowo, ale widzę, że się ciut rozpędza. Mniej więcej pobór to chyba tysiąc, tysiąc watów. Także no słuchajcie, no widzicie, jak ona się rozpędzi, to już jest normalnie. Tutaj temperatura zasilania jest, jest dużo wyższa niż powrotu gazu. Ale są takie sytuacje, kiedy pracuje, a ten, ta temperatura jest wyższa nawet od temperatury wody. Także już się to zaczyna zmieniać pomału, bo już, już sprężarka zaczyna, zaczyna chodzić, także to się będzie zmieniało. Ale są takie sytuacje, kiedy właśnie możemy takie coś zaobserwować. Wiadomo, jak sprężarka chodzi bezczynnie, no to siłą rzeczy powrót gazu będzie cieplejszy od zasilania, bo rozgrzewa się w samym wymienniku. Ale u mnie takie zjawisko zachodzi nawet podczas, podczas pracy sprężarki, tak? No, także to chyba tyle w tym odcinku. Żegnam się z Wami. Czekam na Wasze komentarze, propozycje, opinie, bo jestem ciekaw, co o tym wszystkim sądzicie.